Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii InfraSpace. Tak, pamiętacie, w poprzednim odcinku pojawiły się pierwsze drzewa na tej właśnie planecie. W ogóle już powoli ta planeta robi się zielona, jak nasz rodzinny dom, czyli Ziemia. Więc powoli wszystko idzie do przodu, ale pojawi się problem. Duży korek powstał w tym miejscu, niestety. I będę musiał jakoś go zażegnać. A jak? Ano mam taki pomysł, aby dać tutaj sytuację pod tytułem Autostrada. Właśnie chyba autostrada będzie mi tutaj właśnie potrzebna. Ale no cóż, na razie to tyle. I co byśmy jeszcze tutaj rozplanowali? No na pewno ja potrzebuję dość dużo kwestii, bardzo dużo kwestii bym potrzebował. Niestety, ale też oczywiście moje boty są troszkę głupie. Jakby nie patrzeć, właśnie pod tym względem, że oni chcą faktycznie skręcić, ale nie mają jak. Wiecie, dobrze, że w ogóle to jest takie w miarę ruchliwe, tak? Chociaż to by i tyle, ale mogło być lepiej, mogło być znacznie lepiej. No dobrze, tak więc kolejna kwestia. To będzie nowy odcinek tutaj autostrady. Też takiej piętrowej. Zrobimy to jakoś tak. Teraz będzie znacznie lepiej. Dokąd ty tam jedziesz? No weź się zatrzymaj. Kurczę, nie mogę cię kliknąć. A, bo to jest taki transport. Rozumiem. No bo zrobimy jeszcze tak. Tutaj jakiś też duży korek powstał niestety. Ale może dałoby się go przebudować. Na przykład to bym jakoś tak to postawił. I teraz bym tutaj zrobił kolejny zjazd.
Czyli mniej więcej właśnie na te okolice. Czy tak nie będzie lepiej? Może będzie lepiej. Ile to da adamantium? No wkrótce ten moduł zostanie naprawiony. Więc jeszcze trzeba troszeczkę poczekać oczywiście. Czekaj, wiesz co? Jak i tak każdy chce tędy skręcić. No prawie każdy, ale dość dużo aut chce tędy skręcić. Na ten kierunek. Dziwne, że każdy chce mieć ten pas. Bardzo dziwne. Ale dobra, widzę, że jest poprawa, jeśli mowa o ruchu uliczny. Całe szczęście. Chociaż tutaj są jakieś braki niestety. Czy czegoś mi brakuje? A, czekaj, nie, to są zielone pakiety. Ale brakuje mi na przykład kontroler FAI. Dobra, kontroler AI, tak? Czyli to mam. To jest chemia. Macie, bo chemii mi brakuje. Dziwne. Chemia, chemia. Dobra, tutaj będę. Ropy naftowej mi też brakuje. O Jezu. Dobra. Teraz wkłady jądrowe. <laughs> No bo te wkłady jądrowe to tutaj postawię.
O, jakoś tutaj. Dobra, mamy to. Ile tutaj brakuje? No jeszcze sporo. Jeszcze sporo tego towaru. Nie wiem, dlaczego jest tutaj degradacja. Nie podoba mi się to. Może mógłbym coś tutaj zrobić. Na przykład tutaj bym postawił ten sprzęt. I może na wszelki wypadek taki jeden zakład. Dobrze, a jak tam budowa tego wiertła? A powoli idzie do przodu. Powolutku, ale do przodu. No dobrze. Łale koleczek. A przy okazji ja bym jeszcze rozbudował dzielnicę mieszkalną. No właśnie, jeszcze to bym zrobił. Dobra, mamy to. Woda będzie oczywiście potrzebna. A oprócz wody, to jeszcze ten do tego dojdzie. Dobra, mamy to. I co mi tutaj brakuje? Szkoła? No szkoła by się przydała. A postawmy tutaj. Chociaż może najpierw domki mieszkalne.
I nie ma tutaj prądu, z tego co widzę. A no nie ma, bo jest tutaj już granica. Dobra. A co do parków, czy ja coś potrzebuję? Nie, jest tutaj dostęp. A szkoła. Właśnie szkoła będzie potrzebna. Może być i ta duża. No i tutaj ma takie wolne miejsce do wypełnienia i wiecie co? Dam taką dziwną dekorację. O! Nie wiem, troszkę to brzydko wygląda, ale dobra, niech już to będzie i tyle. Czyli dobra, kolejne mieszkania, kolejni mieszkańcy. Czyli wszystko powoli do przodu. A właśnie, jak tam w końcu ta nasza modyfikacja i jak tam progres terraformacji? Powoli i stabilnie. Powoli i stabilnie, można powiedzieć. To nawet bym jeszcze dał tutaj ten budynek, w tym miejscu. Czegoś ja potrzebuję? Nie, jeszcze tego towaru nie potrzebuję, chociaż może bym wybudował ten nowy zakład. I nawet bym tutaj dał zakłady od produkcji tychże pakietów zielonych w tym miejscu. Dobra, niech tak to pracuje. Czyli to mamy. Tutaj nawet bym dał dwie kopalnie piasku, żeby było. I brakuje mi nanorurki węglowe.
Aluminium, węgiel. Czyli wszystko po kolei. Dobra, mamy to. Aluminium będzie potrzebne, to na pewno. Oraz jeszcze iryd rafinowany. Dobra, to mamy. Znowu ropy naftowej mi brakuje. I chemikaliów jeszcze. Kurczę, wszystko naraz. Dobra, to mamy. O, już to zostało zbudowane. I już potrzebuję nowy reaktor. No dobra, to zaraz go stawiamy po tej stronie. Chyba zaraz będziemy mieli prąd, ale może jeszcze bym troszeczkę rozwinął sieć energetyczną od energii słonecznej. Dobrze. Czyli wszystko pracuje, nawet mamy już te drugie wiertło. I bardzo dobrze. Co to jest? Wyświetlacze holograficzne. Mhm. A w ogóle tam to się naprawiło? O, w końcu! Mamy to.
I został już jako ostatnia technologia to orbitalny skaner. A co nam dał właśnie teleskop? Teleskop nam dał oczywiście zwiększoną produkcję adamantium. Więc jednym słowem będzie znacznie lepiej. Ale dobra, to tak to jeśli mam to podsumować, to teraz mogę spokojnie wrócić tutaj do dalszych badań. A to bym jeszcze dał tutaj może, co? I nawet jeszcze tutaj bym wybudował. O, technologia zaraz się zbada i bardzo dobrze. Niech to się szybko bada. O, i mamy nową technologię, czyli ekstraktor amoniaku. Jeśli dobrze czytam to. I dobra, i badamy już ostatnią technologię, czyli generator magnetyczny. No, generator wytwarzający pole magnetyczne. <laughs> Dobra, teraz dobrze powiedziałem. Generator wytwarzający pole magnetyczne. Spoko. I to jest ten budynek dziwny, tak? Dużo kosztuje, bardzo dużo kosztuje. O, cholernie dużo zabiera prądu. I mnie nie stać, bo nie mam adamantium. Rozumiem. Jak tam ta reformacja? Coś idzie powoli, coś tutaj idzie powoli do przodu, tak? No dobrze, skoro idzie, to niech idzie. Badania na razie 4%. Dobra, to ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.